A w tym odcinku zaprezentuję wam, jak zrobić wszystkie zadania od liberatorów. Tutaj o wszystkie szybkie przejazdy, takie o, stawię wam, nie wiem, C, no. O, a co ja to będę się... <clears throat> Stawię wam, jak będę przychodzić. No cóż, no to zaczynajmy. Pierwszym naszym zadaniu będzie od nich. Witaj. Czy potrzebujemy? Czy pytanie z przychodem mocy? Mamy to zdobyć, więc... Dobrze. Jak najlepiej byłoby to zdobyć? Oczywiście możemy wyruszyć w miasto, powiedzieć auta, poszukać wśród różnych miast, jakichś może zaklepach. Ale ja się zrobię tutaj. Okej. Już jest, proszę. Par 1. Mieliśmy zrobić ich trzech. W dół. Wiecie co, może po prostu oddam jeszcze tego questa. Come on. Światło się. Dobra, podejdźmy. Zagadajmy. O. No, i oddajemy. Reputacja nam rośnie. I wszystko jest fajnie. No. Następne zadanie. Będzie chyba on nie, można przyjąć od niego. Albo i nie. Może jak będziemy większą reputację. Reputację mieli? A właśnie, reputację. Aktualnie mam coś takiego. Ciekawe. Dudi? Mam zarzucić to słowo Dudi. O, cele. Na fajnego, chociaż te mój codzienny odbiór zmieniam. Że mam trochę inne zdanie o tobie. Aha, teraz moje chyba ulubione zadanie. Norko. Też musimy się udać do Skorpiona. 1. Zostały wyrzucone te fiolki, które by się jej przydały. Dla choćby chyba dla niego. No cóż, samych fiolek musimy szukać. Bo na tym obszarze warto ze sobą mieć maskę przeciwgazową i kilka. Do zobaczenia, jak już tam będę.
Ja będę ci urządził. No. To jesteśmy, ja jeszcze tylko coś załatwię sobie za pamięci. Przyda się mi się później. Kolorne w Polsce. Co może zrobię to powiem. I teraz co musimy zająć się? Musimy tu znaleźć te o, takiego flash. Plan. Kapsuły, o. I zmienić, proszę, wykonaliśmy 25% misji. Teraz musimy pozbierać po inne, żeby było mi szybciej zbierać za auto. Dobra, to ciastka robi moja mama. No, dobra, teraz jak mówiłem, spełniłem to auto, żeby było mi łatwiej. I jedziemy. Jedziemy sobie na wycieczkę, zabierzemy ciasteczkę. Trzeba się narobić, Maczki sisiu. Maczka była chora, poszła do doktora. Doktor był pijany, przykleił się do ściany. Ściana była mokra, przykleił się do okna. Okno było duże, leciał na podwórze. Na podwórzu były dzieci, rzuciły go do śmieci. W dzieciach były koty, porwały mu galoty. Hej! Ja gdzie? A, jest. No to już. Mamy już naszą drugą. Drogi i jedziemy po raz jeszcze jednego. Numer 3.
W międzyczasie możecie zobaczyć symulację wybuchu skażenia nuklearnego. Różowo tutaj nie jest. Jasne. No i możemy się wracać. No i wróciliśmy. Można, że jesteśmy bezpieczni. SS. Genialne. Eliksir. Ja ten pójdę sobie. Damy. No. No to leczenie się na tym wirusem powinno pójść do przodu. Następne zadanie możemy wziąć od niego. Właśnie, musimy odmalować ten napis na... To jest na górze. Tylko będziemy musieli znaleźć białą farbę. Gdzie ją znajdziemy? Tu. Zaraz się tam przeniosę. A przy okazji, jak widzę, mi się znaczek. No to jak mówiłem, do zobaczenia. Sąd będę wejść do niego. Na jakie znaków. I wziąć to. No to i teraz musimy znowu się wrócić do Liberta. Wystarczy podejść do tego i wcisnąć F, żeby pajtnąć. No. No i teraz możemy wrócić się po naszą nagrodę. Cholerne FPS-y. Już powoli. Lekko. O, okej. No i teraz mówimy, że skończyliśmy malować. Dostajemy naszą nagrodę. No. Aha, i proszę, żebyśmy teraz wyczyścili mu pokład, dobra? Dokładnie tu za statkiem.
Pamiętaj, że na poradzenie. Milcz. Dobra, okej. A i takie coś musimy czyścić. 9 takich rzeczy. Niedowolny. 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, to teraz. I szybciutko biegniemy z powrotem po naszą nagrodę. No. Ups, nie ten guzik. O. A od niego to będzie wszystko na raz. Chyba. Zobaczymy, co później zostanie może dodane. No i teraz naszego pirata, który prosi nas, żebyśmy zrobili dla niego ulepszoną wędkę. Do jego skraftowania będzie nam potrzebna wędka, materiały wybuchowe. Zaraz wam może podam dokładnie składniki. Po cięciu, jak znaczy, udało mi się ją zdobyć. Lecz niestety nastąpił błąd i już wykonałem to zadanie jakby. Więc wam przynajmniej powiem, <clears throat> jak zrobić tą wędkę. Potrzebujemy zwykłej wędki, materiały wybuchowe, nie wiem po co, gwoździe, 2 razy drut, blueprint, żeby go zrobić i umiejętność crafting 2 na poziomy. Po czym oddajemy, a on nas prosi, żebyśmy złapali komarnicę, o taką. Wtedy, gdy to zrobimy, dajemy i on dostajemy ramkę, że muszę za coś zawiesić, 50 naszego expa i jeszcze 5 do reputacji. Jar. No. To teraz chodźmy dalej. Z naszą wyprawą. Następne zadanie. Ja mamy tak cicho. No dobra, gdzie by to teraz się mógłbym udać? Na wiem, o. Gdzie możemy się jeszcze udać?
No cóż, znacie kolegę. Ja już z nim rozmawiałem. Ale musimy od niego, jak się z nim porozmawiamy, będziemy mogli już coś kupywać, jak widzicie. To się nam się jedno zadanie. Ale to zaraz wam pokażę. Tu nie. O, od niego możemy wziąć następne zadanie. Będzie ono dosyć trudne, ale będziemy musieli zrobić to. Pokonać bossa. No to cóż, czego się nie robi? Tak, trochę expa. Gdzie ona się znajduje jeszcze, tylko sprawdzę. Gdzie on jest go? Ja. Havesk, no to ja Havesk jest. O, tu. Tam się udamy. Teraz wracam. Ja już go znalazłem. Oto on. O, tam przyjaciel. Można go rozpoznać po tym, że się tutaj zmieni w koniu. Załatwmy go w ten sposób. Jest trochę większy. A przy okazji jest trochę większy niż Kobieta Sala potrafi ciskać. Dziękuję. No i właśnie, jak mówiłem wcześniej, ma większy model. Duśpek. Klej zostawił. No cóż, ja się wracam do Libera. Już go zauważyłem, jest oto on. Nie będę może chwalił się jego umiejętnościami, jak mówiłem, potrafię palnąć się przed. Po imprezie. Jego mniejszy odpowiednik, leżcie. Kolejny duśpek, duśpek, duśpek. No. A ja się wracam do Liberatora. Jestem w trakcie poszukiwań jego, więc ja się może opowiem, jak go... <clears throat> Czemu, jak się charakteryzuje ten flamer. Otóż zieje w ogień, potrafi po prostu wstaje i zaczyna pruć w linii prostej ogniem. Gdzieś może zmieniać położenie, jak miotacz ognia, po prostu wali. Pewnym wybutnym miotaczem ognia. Przy okazji, jeśli w linię trafią jakieś inne zombiaki, zostają podpalone. I zdają się tym jakby palącymi się. Burning jakoś tak. Holender. Gdzie to się cholera schowała? Żeby poszukać. Tam gdzieś w środku jest. Ciekawe bramka.
Come on. Wiem, że gdzieś tu jesteś. Okej, mam go. Teraz go tylko stąd wyciągnąć jakoś tak, by było jak najmniej świadków po drodze. Nie rozszarpało wszystko po drodze. Może go sprowokuję. Przeładunek. Idioci. No. I to tyle. Ostatni duś. Trzeci duśpek. Jeszcze mu wytrę oczko. Na pamiątkę. No, jednak się nie da, szkoda. A ja się wracam. Wszystko, co chciałem. Teraz możemy mu oddać go. Proszę, Donat. Wolony. No. Chcę sprawdzę, czy na pewno go zabrał. No, wziął. Wziął. No. Teraz właściwie mogę porozmawiać z nim. Z panem kapitanem. Witaj. Okej. Nie zostaliśmy inżynierem. Tego co raz. O i od razu na Liberatora. Nie. That's... To jest... Genius. A to tak, to hop. Stawiamy, jak wygląda ten inżynier. Jak się prezentuje. Cholera. Jest, zaraza. Co chłop dobrze, a wszystko się No, proszę o to. Całe okazałości, pierwszopoziomowe. No, czapeczka, wszystko ładnie. To ja idę po następne części ubraru.
No, już prezentuję, proszę. Fajne dosyć mi się podoba na przykład. Bo do niego po prostu może przywykłem wcześniej. No. To teraz zostało nam zadanie takie, bo przyjmować od nich. Coś mają. No to już się tym zajmuję. Musimy najpierw wejść na sam dół do tej Natalii, mechaniczki dokładniej, i wziąć repairing kita. Slalom między drzwiami. Szybki rush. Do niej, Natalia, cześć. Też mi? Dobra. Dobra, i teraz musimy się udać do miejsca. Tu. Tu. I tu. No to ja się już z wami zobaczę tam, jak już będę. W każdym z tych miejsc. Już właśnie znajdziemy się. Pierwsze jest o tu. Gdzieś, o tam widzę, jest St. Petersburg. I podchodzimy do tego. Klikamy fix i naprawiamy. Następnie będę tylko już wam pokazywać, jak już tam się dostanę i naprawię. Gdzie są dokładnie. No, do zobaczenia. I ostatni. Teraz możemy wrócić do Liberatora. I się wszyscy... I dobieramy naszą nagrodę. Okay. Który to always. Co sprawdzę. No. Co nie. Dobra, idziemy się może lepiej zająć z tymi plakatami. No to rozstawię. Cóż, będę wam pokazywać tylko już samym momencie, jak już będę przyklejać. Do zobaczenia. Next. 2. W Moskwie. Jeden będzie tu. Zadźgam cię. Drugi będzie na drugim końcu.
No i możemy teraz wracać. I Petro. No dobra, zabraliśmy, no. Teraz mi się wydaje, że już chyba możemy na dzisiaj zakończyć. Jeszcze sprawdzę, czy może on... Nie, jeszcze nie ma. A zaraz. Dobra, będę już kończyć. Ja się z wami na razie żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Jeśli wam się spodobało, zasubskrybujcie kanał dla nowych widzów. Łapka w górę jeśli się spodobało, w dół, jeśli się nie spodobało. Skomentujcie, udostępnijcie film, dzięki czemu stanie się to pójdzie jeszcze dalej. A ja się z wami żegnam. Cześć.